Siemano ludzie, to ja dzisiaj na kanale mamy przesyłeczkę. Jest ona z GoHobby, tu mam, tu już jak ja już o niej mówiłem na kanale. Bez zbędnego przedłużania e, otwieramy sobie przesyłeczkę. Z GoHobby przyszła priorytetem. Powtarzając, powtórzyłem. Otworzyłem poza kadrem, będzie szybciej, będzie wygodniej dla mnie. Okej. Okay. No to jest krótko mówiąc, tutaj w środku. Tu mamy, jak już tu widzę na pierwszym obrazku, mamy mister Paczkę, tak, edycja trzecia, mister Paczka dwudziesta pierwsza z czterdziestu, tam jest z tyłu. Widzę, że tu mamy, o dobra, tu jest rachunek, to tam ten też mamy zaklejony tutaj. Okej, okay, mamy blistereczka, blisterek z upgrade'iku. Fajnie, to jest gratis, ja tego nie zamawiałem. Jak wiecie, na GoHobby można to dostać od e, wydanych tam ilu złotych, już nie pamiętam konkretnie ilu. Tu mamy gratisiki, które dostałem. Tu mam port, logo Porto, sorry, sorry. Tu mamy, o, Rising Stars z upgrade'u. Ter Stegen, Pirlo na limicie, Di Maria, Antonio i Indy. I mamy jed jedną paczuszkę Hero. Tą paczuszkę to jest nowość na Cardzone, na, no, sorry, GoHobby. Zamawiałem to, y, otworzymy to sobie razem z blisterkiem. Na tym filmiku ogólnie to wszystko. Pa. Cześć, zapraszam do oglądania filmików z serii Paczka Go, z GoHobby. Pa. Cześć.